ZumiWideo prezentuje.
Witamy Państwa w hotelu Starzyński. Rozbudowany, nowoczesny kompleks budynków hotelu wspaniale usytuowany na wysokiej nadwiślańskiej skarpie gwarantuje niepowtarzalne widoki z okien i tarasów. Hotel Starzyński oddaje do dyspozycji gości sto dwadzieścia miejsc noclegowych w pięćdziesięciu siedmiu komfortowych pokojach z wieloma udogodnieniami, między innymi bezprzewodowym dostępem do internetu. Część konferencyjna hotelu to dwie klimatyzowane sale multimedialne na dwieście czterdzieści osób. Unikalny nastrój hotelowej restauracji zachęca do dłuższych spotkań. Spa and Wellness hotelu Starzyński to minimalizm i elegancja współczesnego stylu z nutą barokowego blasku. Rekreacyjny sprzęt aerobowy, sauny, jacuzzi i liczne zabiegi zapewnią harmonię ciała i umysłu, a wieczorem zapraszamy na wspaniałą kolację i chwilę relaksu.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.